Według danych GUS za 2018 rok województwo śląskie wypracowało 12,3% polskiego PKB. To blisko 260 miliardów złotych. Czyni to ze Śląska drugą lokomotywę gospodarczą Polski. Więcej PKB pochodzi tylko z regionu stołecznego. Ogółem polską gospodarkę napędza 5 regionów, które wypracowały blisko 56% polskiego PKB. Nieco gorzej prezentuje się województwo śląskie pod względem PKB w przeliczeniu na mieszkańca. Wynosi nieco ponad 57 tysięcy złotych. To więcej niż średnia krajowa, ale dwa razy mniej niż w Warszawie. Czy Śląsk korzysta z wysokiego PKB? Komentuje ekonomista z Katowic dr Bartłomiej J. Gabryś. Gdybym dzisiaj miał wydać jednoznaczną opinię co do bilansu zysku i strat, to powiedziałbym, że mamy swoiste szczęście do korzystania z wielorakiej infrastruktury jednego z najlepiej rozwiniętych regionów kraju. A jedyne, czego można by sobie życzyć, to przyrost dochodów mieszkańców osadzony w przekształcaniu gospodarki z produkcyjnej na rzecz gospodarki wysokich technologii i usług. Zatem co do bilansu, to wychodzimy na zero z delikatnym plusem, mówi dr Gabryś.